Istnieją w Minecrafcie bugi, które pozwalają patrzeć tak jak przez X-Raya. Popatrzcie na to. Przez taką funkcjonalność widzimy każdą krainę, można kopać gdzie się chce. Każdy tunel. Tak wygląda ten mechanizm. Lepki tłok, od niego odprowadzony proszek prosto do dirtu. Na dircie dźwignia, która przesuwa lepki tłok, dzięki czemu znajdujemy się w jasnogłazie. Istnieje fabryka diamentów i innych różnych bloków, co tylko nam się zachce. Wystarczy tylko postawić dwa dirty. Ułożyć czerwony proszek w kształcie litery H. Tak jak tutaj to właśnie robię. Następnie po każdej stronie dać czerwoną pochodnię. I teraz odciągnąć troszkę tutaj. Następnie dajemy lekki tłok. Zatrzymujemy maszynę. Dajemy na przykład blok diamentu. Wznawiamy. Wsadzamy. Jeżeli na TNT położysz kowadło i podpalisz je na przykład czerwoną pochodnią, to żaden item wokół się nie rozwali. I to na tyle, żegna się z wami Bresko Bix.